Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim tajnym vlogu. Bardzo dawno nie nagrywałem, bo zapomniałem i sobie teraz prze- przypomniałem i teraz odpaliłem nagrywanie i teraz to nagrywam. Tajny kanał zdobył trzy subskrypcje.
Serio?
Pewnie od ciebie.
Z trzech kont moich.
Nie, bo z dwóch moich. Nie no, z mojego tylko jednego. Nie wiem, nie wiem, jakie są jeszcze dwa suby. Co się stało? Pierwszy vlog jest dopiero po wrzuceniu kanału. Wszystkie inne vlogi były jeszcze jak filmów nie było na kanale. I z- zróbmy sobie szybką analizę, co się zadziało. W ogóle jak to oglądasz, to wyjdź stąd. Więc jak to oglądasz, to wyjdź stąd. Dobrze, ale ty tego nie oglądasz.
A, czyli nie muszę wychodzić.
No ale jakbyś teraz to oglądał, masz z filmu wyjść. Jak na filmie wejdziesz, to wtedy musisz wyjść.
To po co to nagrywać?
Ale ja nie nagrywam, ale ja, bo ja dla siebie nagrywam.
A, no dobra.
Wiesz, taka kapsuła czasu, kiedyś będę mieć dzieci i im pokażę. Antoni Mańkowski zaczął cię obserwować na Instagramie. Nie patrzcie, że oglądam Gen Z, czy słucham Gen Z, to, to nie tak.
A masz coś do Gen Z?
Nie.
O, i bardzo dobrze.
A ty masz?
No mam. Szacunek.
Ja też. Ej, będziesz mnie nagrywał? A ty w ogóle znalazłeś ten kanał?
Mhm.
A czemu? Aha, a? A wie... Tak? Znalazłeś kanał?
Tak. A, a co?
Jak się nazywa?
Nie mogę? A po co ci zdradzać? Prze- przecież wiesz. Po co mi zadajesz pytanie, na jakie znasz odpowiedź?
A ja pytam, czy ty wiesz? Czy ty wiesz?
No wiem.
To jak się nazywa?
No ale przecież wiesz.
No dobra, dobra, dobra. Bardzo ważna rzecz. Wiem, że jeszcze Kubiksa znalazł ten kanał.
Serio?
No ale on, ja mu nie mówiłem, on sam zna, bo on robił e, tą animację do short, do... Trzymasz krzywo w ogóle, weź, co ty robisz? Animację do shorta, widziałeś, taka na dwieście koła była, że tam długie filmy i takie strzałki, taki zablurowany. Ja patrzę i sobie myślę, skąd on wziął to nagranie? A to jest z tajnego vloga nagranie. Ja! I tak się sprzedał, nie? Że to jest to. No i tak, no dobra, więc już wiemy, że trzech widzów mamy na tym kanale, więc robimy teraz taką zasadę. Mogę już to oglądać tylko ja, Wysocki i Kubikso i nikt więcej tego nie może oglądać. Więc jak ty oglądasz, musisz wypier... stąd. Rozumiesz? Nie można tutaj być. Tylko ja, no i oni, ale oni też nie powinni tu być. Więc może ja zrobię tak, że... Chociaż nie, bo się będzie im wyświetlać. Muszę coś wymyślić. Może ich zbanuję jakoś, jeśli się da. Zobaczę, spróbuję zrobić co w mojej mocy. No dobra, Wysocki, a jak już oglądasz, to daj suba.
No i jak mi się spodoba kanał, to dam.
To, to oglądasz, kurwa, i nie subujesz? No zobacz, jaka jest ładna aura. A ten człowiek powiedział, że już nie je fast foodów, a właśnie zjadł całego Big Maca.
Sam go zrobiłeś, domowy był.
Nie, tak naprawdę zmieniłem tylko bułki, a mięso było od Big Maca normalnie.
Co? Ja to zjadłem? Nie, nie.
Wypluj, idź, idź żygać.
No to wyżywię.
Idź żygać. Wiecie co, widzowie, pokażę wam pierwszy cud świata. Dzisiaj jest pierwszy taki ciepły dzień. Wow, jest niesamowicie.
Wow, ej, zmy, ej, wow, wow, wow.
No ładnie, ładnie. W ogóle ten... Ostatnio był taki dzień, że zjadłem w maku na śniadanie i na obiad. I czułem się później przez, przez resztę dnia tak fatalnie, jakby w ogóle nie miałem siły i chęci do życia. Tak totalnie nic.
Słuchajcie, teraz jedziemy do... Nie, że jeszcze inaczej to zrobię. Teraz jedziemy do szefa kuchni!
Szefa kuchni! No.
Dobra, wyciągaj ten worek teraz.
Je...
To ja zamówię i wezmę twoją kartę.
A wrapa?
Co?
Wrapa chcesz?
Ale nie wege.
Nie no, wege.
Nie wege.
Wrapa może być.
Nie, nie wege.
Wrapa może być. Ej, gdzie tu się robiło tę te kawę, bo już nie pamiętam. Dobra, wypełnisz mi ankietę?
Co?
Wypełnisz mi ankietę? Wrapa dostaniesz.
Nie wege.
No dobra, nie wege. Może być nie wege, wrap.
Ale jaką ankietę?
No, ankietę yy, z kawy.
Z bekonem, z bekonem.
Nie, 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 bez bekonu.
Pięć złotych żałujesz.
Nie pięć, tylko trzydzieści groszy. Po prostu nie może być z bekonem. Cześć? Bo po bekon...
To weź mi jeszcze cheeseburgera.
Nie, nie, już spokojnie, my mamy jedzenie, mamy już jedzenie przygotowane.
Ale ja zjem wrapa teraz.
No nie, teraz nie, później zjesz. Ty nie możesz swojej dziewczyny zabrać.
No bo ona wtedy jest u dziadków.
Dobra, to ja sam pójdę na randkę.
A Zuzia, a Zuzia.
<laughs> Ale reakcja.
Złamiesz jej serce.
Ale sam właśnie chodzi, że sam z nią, a nie, że sam.
A, dobra.
Jak sam? Że sam? To nie ma znaczenia.
No myślałem, że sam ze sobą.
Ale ja z nią nigdy nie rozmawiałem.
Co?
Jak ja mam się z nią skomunikować, jak ja jej nie znam?
No mówię, twój problem, ja bym pojechał i bym wam, nie wiem.
Jak to mój problem?
Bo twój. No mówisz, siema, jak tam, Maciek jestem w ogóle, no nie wiem, no.
A jak ja mam, jak ja jej nie widziałem nigdy, nie wiem, która to ona.
No to, ale ty jesteś piękna.
Dobra.
I tak do każdej, dopóki jej nie trafisz, nie?
Dopóki nie zatrybi, nie?
Tak. Wziąłem tobie też jeszcze trzy inne i będą za taką kotarą czekać i będziesz musiał zgaść, która to, zgadnąć.
Zgaś.
Zgaś. Zgaś. Zgasił światło.
A czy, czyli co ty jej powiedziałeś, że będzie randka i jej nie ma?
Nie no, żartuję, przecież ona tylko będzie.
Ale ty powie, ale jakby nie uzgodniłeś żadnej daty, nic i ona wie, że jest randka?
Nie, powiedziałem, że za... No, tak jak tobie mówiłem, czekaj.
Czy ty mnie nie wywalasz na minę?
<laughs>
<laughs> Nie brzmiało to
A wiesz, co przez chwilę chciałem zrobić?
Co?
przekonująco.
Przeszedać i tak.
Ja ci nie wierzę teraz.
<laughs> Nawet z nią pisałem. Nie, zadzwoniła do mnie ostatnio.
Kiedy? Gadaliście dwie minuty? O czym gadaliście?
<laughs> Jak myśli.
<laughs> No, ale patrz, co tam jest?
McCafe.
Kurde, która ta kawa lepsza? To ta z serduszkiem cię urzekła.
O ta.
Co ty robisz?
Głównie o tym, czemu zmieniamy i czemu na kręgle i o której i kiedy.
Słuchajcie widzowie, patrzcie. Jeżeli będzie, ile u ciebie wbijają łapy w górę pod shortami?
dwadzieścia koła.
Będzie, jak będzie dwadzieścia pięć koła pod filmem, robimy randkę w ciemno y, z trzema dziewczynami i ta dziewczyna, która...
Ty? Ale ty czy ja?
Ty.
Ty czy ja?
I ta dziewczyna, która wygra, staje od Maćka... Y, y, co?
Za, e, pierścionek zaręczynowy.
Pierścionek albo randkę. Pierścionek albo randkę.
Jak to pierścionek? To przecież randka będzie. Jak?
Ale w sensie... Kurde, ta i...
Dla wygranej się oświadczam.
Tak.
To musi po prostu ta, która przyjmie, ta wygrywa.
Mieć... No tak to...
Git?
No kurde, debilu! Jeżeli ja... Pili...
Robimy walkę, daj face to face, przed walką. No gdzie jesteś? Nie widzę.
Bliżej, bliżej, bliżej.
Polać?
Nie, debilu, weź.
Pola?
Pola Sieczko, co sądzisz? Oglądaj sto dni do matury? Friza ekipy film.
No weźcie, my, widzicie widzowie, ja poświęcam czas, teraz powinienem siedzieć normalnie w domu albo coś.
I co robić?
Grać!
Co?
Z koleżanką yy, i...
A z którą koleżanką już zdradzasz dziewczynę?
Nie, właśnie z koleżanką tej, razem z nią, że z Roxaną i Tosią.
A wczoraj była Zuzia, Maria, Monika, a teraz...
Ty, ja Zusie... Ta, ta, nie, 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 nie! Weźcie, debile, nie wrzucajcie tego! Jeszcze coś sobie serio pomyśli!
Nie no, to będzie na tajnym vlogu, więc luz.
A to będzie prawda, więc...
Nie, Roxana, kocham cię. Serduszko dla ciebie. Mua.
Chłopiec, za rok zobaczysz i, i nie będziesz wiedział, o której Roxanie mówiłeś.
To on to tak...
<laughs>
<laughs> Pewnie tak!
Eee.
Daj mi tą kawę.
Nie, bo ja muszę się napo- ty jesteś za młody jeszcze na kofeinę.
A dobra, pij, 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 pij.